Kurczę, ale to szybko zleciało. Kiedy kupowałem bilety na swój wyjazd, to termin wydawał się tak bardzo odległy, a tutaj właśnie minął ostatni dzień mojej pracy. W sensie ostatni dzień pracy przed urlopem, nie w ogóle. I też nie do końca, bo ostatni dzień pracy na miejscu. Zostało mi jeszcze strasznie dużo montaży do porobienia, ale, ale zanim, zanim wyjadę, zanim to wszystko, to czas na jeszcze jedną przygodę. Gdzie my są?
W Świdnicy my są, dokładnie w szpitalu powiatowym. Wraz ze mną jest Adam, robi filmy i idziemy zurbeksować. Oprowadzę go po szpitalu, w którym już kiedyś go eksplorowałem. Czekamy troszeczkę, jak zrobi się ciemniej i wchodzimy. Udajemy się do środka, już się troszeczkę ściemniło. Zanim wejdziemy, to powiem ci kilka zasad, które, których warto przestrzegać. Przede wszystkim w środku się nie straszamy, nie straszymy, nie, nie schizujemy. Jakby coś się działo, coś byś słyszał, coś byś widział, to komunikujemy się, raczej rozmawiamy w ciszy, nie, nie mówimy głośno, bo nie chcemy, żeby nikt nas usłyszał. No i jeśli się źle poczujesz, Adamu, czy coś się będzie złego działo, no to też mnie o tym informujesz, nie kozaczymy, od razu wychodzimy. I tyle w sumie. Chodzi o zabawę. Nie będzie panu przeszkadzać, jak sobie wejdziemy do budynku do środka, zwiedzić?
Nam nic nie przeszkadza.
Przed nami wchodzi tutaj, to jeszcze...
Na razie spokój.
Trzeba zapamiętać wyjście mniej więcej. O, nie toperz. Obadać.
I to? Co?
Nieźle, co? No się zaczyna klimacik, kurwa.
A, tu masz ten, ten, Instagram.
Na wyższych piętrach jest, nie? Izba przyjęć.
To jest chyba wejście, nie?
Ginekolog.
Patrz. Dobra, dół zwiedzony. Wybijamy na górę chyba.
Właśnie. Ostatnie pomieszczenie. Odwiedzających prosimy nie siadać na łóżkach. Śpią prawdopodobnie w tym miejscu, wiesz.
Jakiś głos.
Ale cicho, chyba ci państwo, wiesz.
Dobra.
Widziałem, że to jest Melina.
Nic nie mówię, bo jestem w szoku trochę, ale na spoko.
W jakim szoku?
Takim ciekawym.
Aha.
Na granicy wystraszenia, no.
Jesteśmy właśnie w oddziale dziecięcym. Dość długo jest już to zamknięte, zresztą widać po dewastacji tego budynku i, i całokształcie tego wszystkiego. Więc chyba wyższe piętro, co?
To jest.
O.
To. O kur...
Tutaj masz ten pentagram, o którym ci mówiłem i coś tam kurwa leży. O, idziemy zobaczyć, co to?
<laughs> Ty idź pierwszy. Nie, kurwa, idę z tobą. Wygląda jakieś ubranie.
Nie chodź na pentagram, nie? Chyba coś po prostu drzemam sobie na pentagramie. Nieźle.
I to miejsce, w którym byliśmy, to musiała być jakaś kaplica kiedyś. Ona została po prostu przejęta przez kogoś innego. Także mocny temat.
Ja w ogóle zastanawia mnie to, bo tam od dołu, na tej windzie, są odciśnięte ślady butów. No ciekawy jestem, jak, jak ktoś to zrobił, nie?
No.
Jesteśmy na najwyższy etaż.
Powiem wam, że jakbym był tu sam, to bym się strasznie bał. Ale tak samo bym się bał, gdyby nie ta lampka, którą mam. Bo patrzcie, jak to wygląda. Weź teraz wyłącz lampę. O. Tak to wygląda tylko z moją lampą. Włącz. O. Od razu lepiej. No poważnie, bez tej lampy to bym się bał tutaj być. A tak to jest spoko.
Który to był pani poród pierwszy? Czy, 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 szkoły narodzenia. Tak. Ciekawi mnie w ogóle historia tego miejsca, że jak to wygląda w takiej sprawie, że zostają te wszystkie dokumenty, że oni tego nie zabierają, wiesz? Mhm. Adamo.
Powiem ci, że gdyby nie ty, to bym się w chuj bał.
Tak?
No i gdyby nie ta lampka, nie? Ona tak robiła robotę, bo z tymi małymi jakbyśmy tylko szli, to ja bym stary pierwsze piętro i bym zwątpił, nie?
Tak?
A z tą lampą, wiesz, można było widzieć się człowiek od razu bezpiecznie czuł. Dobra, urbexy skończone, idziemy jeszcze do Krzycha na chwilę, do garażu. Posiedzimy, pogadamy i wracamy na miasto, ale piąteczek, piąteczek dobrze spędzony, fajna odskocznia, kurwa, od tego ciągłego montażu, którego teraz przed urlopem jest masakrycznie dużo.
Siemano.
No hejka.
Cześć.
Co robimy, Hugo?
Jedziemy zwiedzać Strzegom.
Rondo nie wiem, jak się nazywa, ale zaraz zobaczę.
Farbuję włosy, jakby co. Do rynku.
Tutaj są światła, wyjeżdżasz i koniec miasta.
Teraz jesteśmy w rynku, w centrum naszego miasta, moi drodzy.
To już jest centrum, to, to jest tak duże, że to już jest centrum, nie?
To już jest centrum Strzegomia. Tu po prawej macie przedszkole, do którego chodziliśmy obydwoje.
Straszne.
Chuja nic nie widać, ale...
Ale jest tak. Tutaj dużo się dzieje.
Sławne,
Tutaj się wszyscy na, nakurwiają się, kurwa, wysadzają ponowne powietrze.
A tu jest podstawówka.
Co się dzieje na tym Orlenie?
No, bijemy się. Znaczy Krzysiu się bije często.
Kiedyś się biłem tam często, bardzo często. Teraz zawiozę was, kurwa, pod największy kościół, kurwa, w Chujwedzie.
Bazyli. Owsiarskie. Sobie wejść, ale nie wolno.
Ale zajebisty ten kościół, kurwa.
No jest bardzo duży, nie?
O i ten. Jan Paweł drugi, obrońca pedofilów.
Ten Paweł uturbiony pierdol. Niesamowite budowle, proszę państwa. I to ręcznie robili. Cały czas mam taki
W ogóle ty widziałeś, że ta akapela robi koncert w kamieniołomie?
swąd moczu w nosie, nie? Po tym, po tym urbeksie.
Powiem wam, że nigdy bym sobie nie pomyślał, że będę w piątek o dwudziestej drugiej zwiedzał Strzegom.
W Strzegomiu? W kamieniołomie wjeżdżają na sam dół i tam koncert będą dawali.
Strzegom, Strzegom.
To był garaż?
Otworzysz nam garaż?
A.
Uwaga.
Stworzę wam garaż, wam pokażę, jak mam, jakie mam fajne śmieci. I chuj. To jest już po garażu, nie? Tu było moje auto, które miałem kurwa robić. Miałem robić projekt Civica. No ale niestety ktoś kupuje ten garaż i musiałem stąd wypierdalać. A we Wrocławiu nie mam gdzie.
Zabierz sobie to światełko stąd.
No i w sumie tyle. Nie muszę wypierdalać stąd.
Słyszysz? Jeszcze grubego śluga to ma.
Wjeżdża ze fura człowieku i robi full tuning wszystkiego. Pięknie jest, podoba mi się tu. Jakbym takie coś też miał we Wrocławiu, to byłbym, nawet nie tyle co we Wrocławiu, gdziekolwiek bym miał takie coś, to w siódmym niebie bym był. Ale,
Fajne, bo tu nie było wilgoci w sumie.
Ja już nie mam.
ale bym modził.
Kiedyś miałem. Teraz nie mam. Kurwa, przeciwnością Kizo, kurwa, jestem.
Kiedyś miałem.
Kiedyś miałem, teraz nie mam, kurwa.
O, nie jest fajnie.